Gwiazda to jeden z pierwszych łódzkich kanałów. Mimo że zbudowany w 1925 roku, wciąż jest używany. Spływa nim do rzeki Karolewki Deszczówka.
Jest to bardzo piękny kanał, tylko tutaj można zobaczyć kunszt przedwojennych budowniczych oraz projektantów kanalizacji w Łodzi.
Twórcą miejskiej sieci wodno-kanalizacyjnej był William Lindley.
Jestem pod wrażeniem, że jest tak pięknie zachowany i jest tak duży, bo rzeczywiście nie wyobrażałam sobie, że będzie murowany z cegły i tak ładnie zachowany.
Ci, którzy nie zdążyli na zwiedzanie gmachu TVP Łódź, relacje z wycieczek mogą obejrzeć na naszym fanpage'u. Część z nich relacjonowaliśmy na żywo. Łodzianie mogli też obejrzeć miejsca, w których podejmowane są najważniejsze decyzje w mieście. Piotrkowska 104, dawny pałac Juliusza Heinzla, to siedziba wojewody, prezydenta Łodzi i Rady Miejskiej. Mimo że budynek był wielokrotnie przebudowywany, zachowały się oryginalne elementy, m.in. klatka schodowa i kilka gabinetów.
To była wielka fabryka. W tym miejscu, w którym stoimy, to była fabryka, która zatrudniała ponad 3,5 tysiąca osób. Trzecia fortuna w Łodzi.
Cały czas teraz, jak już mogę i mam czas, poznaję Łódź od tej strony, której nie znałam.
W czasie wycieczki po raz pierwszy pokazano też replikę aktu nadania praw miejskich Łodzi. Łodzianie mogli też wejść na plac budowy dworca Łódź Fabryczna, który ma być sercem nowego centrum Łodzi. Nowy dworzec kosztował już 1 800 000 złotych i będzie w stanie odprawić dziennie 200 tysięcy pasażerów.
To był teren, który gdyby nie jakiś impuls, gdyby nie coś, co by obudziło tutaj tą okolicę, cały ten kwartał, no nic by tutaj się nie działo i byśmy mieli fragment miasta zupełnie zapomniany, zaniedbany.
Rozwiąże problem komunikacji, bo tutaj ten węzeł ogromny i autobusowy, i pociągi, wszystko połączone. Poza tym nawet wizualnie przepięknie się wtopi w centrum miasta.
Wykonawca zapewnia, że pierwsze pociągi odjadą już w grudniu.